Przedstawiamy Państwu nowe narzędzie służące do prowadzenia własnego biznesu, świadczenia pomocy. Narzędzie to pozwala Państwu zdobywać klientów przez system ctlife. Klienci otrzymują nową zakładkę w swojej aplikacji Poradnia i na liście, która się pokazuje w programie, mogą wyszukać to, czego potrzebują. Państwa poradnia może się znaleźć na tej liście w taki sposób, że wypełnicie Państwo narzędzie spotkania indywidualne, opisując usługi, które udzielacie oraz oznaczycie, że chcecie Państwo być na liście promującej Państwa usługi. Narzędzie spotkania indywidualne, poradnie różni się od kursów tym, że na kursach wszyscy uczestnicy danego kursu otrzymują darmowy dostęp do ctlife kropka E U na cztery miesiące od daty rozpoczęcia kursu. Natomiast spotkania indywidualne to taki specjalny kurs, na którym każda uczestnicząca osoba otrzymuje cztery miesiące dostępu z datą dołączenia do tego kursu, czyli tak naprawdę zapisania się do Państwa poradni. I wszystkie osoby, które mają z Państwem indywidualne spotkania, są właśnie na jednej liście spotkań indywidualnych. Aby stworzyć swoją poradnię, czy dać możliwość osobom spotkań indywidualnych z Państwem, należy zdefiniować zasady, na jakich ono się będzie odbywać. W zakładce spotkania indywidualne należy podać nazwę działalności. Niekoniecznie to muszą być porady N P R, ale cokolwiek, co chcecie Państwo w ten sposób świadczyć, jakiekolwiek usługi, oraz opisać Państwa działalność. Napisać ogólne informacje dotyczące zakresu pomocy, czy ona jest udzielana online czy offline, albo jedno i drugie. Podać linki do własnych stron internetowej, one się zamienią później w linki, które będzie można klikać. Podać swój kontakt telefoniczny, bądź mailowy, bądź przez komunikatory, terminy możliwych spotkań, albo podać link do zapisów, jeżeli macie Państwo jakieś systemy do zapisów, cennik i jakiekolwiek inne istotne informacje, które pozwolą użytkownikom na skontaktowanie się z Państwem i wyrażenie chęci dołączenia i skorzystania z Państwa usług. Można też od razu nowym uczestnikom włączyć dostęp do automatycznej analizy albo właśnie go nie włączać, jeżeli chcecie Państwo dopiero nauczyć N P R-u. Po kliknięciu Utwórz spotkania zostanie dodana w ten sposób Państwa poradnia nie będzie jeszcze widoczna na liście poradni, ale będziecie Państwo mogli prowadzić taką cichą działalność, czyli zapraszać ludzi na te spotkania. Tak samo jak do tej pory zapraszaliście na kursy i nie było to nigdzie publikowane. Natomiast jeżeli chcecie, aby Wasza poradnia była na liście poradni, należy jeszcze wypełnić miejsce pokazywanie w zakładce Poradnie. Aby rozpocząć Publikowanie Państwa poradni na liście. Należy kliknąć Rozpocznij, wypełnić informację o poradni, czyli nadać jej nazwę, opisać bardzo krótko. Tutaj można sto sześćdziesiąt znaków wpisać i jeden znak nowej linii, więc ładnie sobie to ułożyć, żeby później ta poradnia na liście ładnie wyglądała. Podać miejscowość spotkań lokalnych. Tutaj warto napisać te miejsca, w których Państwo możecie się spotkać. Oznaczyć, czy oferujecie Państwo spotkania online, czy nie. I oznaczyć, jakich metod Państwo uczycie, czy uczycie też użytkowania ctlife albo jakichś innych metod, jeżeli takowe Państwo świadczycie takie usługi. Najlepiej w miejscu oznaczania spotkań osobistych wpisać takie miejsca, do których Państwo jesteście w stanie dojechać. Nie radzimy, żeby ograniczać się do jednego konkretnego adresu, dlatego że ludzie mogą chcieć się spotkać poza jakimiś oficjalnymi miejscami spotkań, mogą się spotkać u Państwa w domu albo u nich w domu, zaprosić właśnie Państwa do spotkania w domu albo gdzieś w plenerze, albo w jakiejś kawiarni. W związku z tym warto tutaj podać ogólnie miejscowość, w której możecie Państwo takie spotkanie odbyć. Po zapisaniu można wyedytować logo Państwa poradni. W tym celu należy kliknąć ołóweczek w logo, następnie przeciągnąć i upuścić wybrany obraz albo kliknąć i wybrać w katalogu na Państwa komputerze, przyciąć go odpowiednio i tutaj na dole macie Państwo podgląd, jak to będzie wyglądać. Na liście dać prześlij i w tym momencie widzicie Państwo, jak będzie Państwa poradnia prezentowana na liście u klientów. Aby poradnia była widoczna na liście u klientów, należy jeszcze oznaczyć, żeby ona była pokazywana i zaznaczyć datę, od jakiej będzie widoczna na tej liście, więc można zaplanować sobie start swojej poradni od jakiegoś czasu, a niekoniecznie od teraz. Jeżeli ma być działająca tylko do pewnego momentu, można wypełnić termin zakończenia działalności. Po zapisaniu taka poradnia od czasu, który został oznaczony, zostanie pokazana na liście u klientów po kliknięciu zakładki Poradnie. Ta zakładka jest nowością u klientów, więc będą klikać i będą się interesowali Państwa poradnią także. Jeżeli klient kliknie w daną poradnię, zobaczy jej treść i z tego miejsca będzie mógł poprosić o dołączenie do poradni. Po kliknięciu poproś o dołączenie przyjdzie do Ciebie mail z prośbą o przyjęcie do poradni. Wtedy jest bardzo dobry moment, żeby skontaktować się z klientem, ustalić dalszy tryb pomocy i przyjąć daną osobę do poradni. Dalszy przebieg zarządzania tymi spotkaniami jest analogiczny do prowadzenia kursów. Możesz zaprosić klienta do swojej poradni, wysyłając mu zaproszenie na spotkanie indywidualne. W kolejnym okienku należy wpisać mail klienta, kliknąć wyślij zaproszenie Klient otrzyma maila z linkiem do dołączenia spotkań indywidualnych i jeżeli się zdecyduje i kliknie, zostanie wysłana prośba do Ciebie mailowa o to, żeby go przyjąć do poradni. I to jest analogiczne do tego, żeby przyjąć tego klienta na kurs. Dalsze zajmowanie się tym klientem jest analogiczne do prowadzenia kursu dla jednej osoby. Możesz pobrać link i wkleić go na media społecznościowe do postu. Po wklejeniu i poczekaniu chwilkę zostanie pobrana grafika zapraszająca na spotkanie indywidualne. Będzie tutaj grafika powiązana z grafiką Twojej poradni. Dopisać te rzeczy, które chciałbyś dopisać i opublikować post, zapraszając właśnie do swojej poradni. W ten sposób narzędzia dla doradców poszerzyły się o kolejne użyteczne narzędzia do prowadzenia swojego własnego biznesu bądź usług w ramach stowarzyszeń, aby jak najlepiej można było służyć osobom potrzebującym pomocy w planowaniu rodziny. Zapraszamy serdecznie do korzystania i używania naszych narzędzi i polecania ich innym oraz polecania swoim klientom. Dziękujemy serdecznie, że jesteście z nami.